Dzień z Ewangelią.
Z Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus i uczniowie Jego się przeprawili, przypłynęli do ziemi Genezaret i przybili do brzegu. Skoro wysiedli z łodzi, zaraz go rozpoznano. Ludzie biegali po całej owej okolicy i zaczęli znosić na noszach chorych tam, gdzie, jak słyszeli, przebywa. I gdziekolwiek wchodził do wsi, do miast czy osad, kładli chorych na otwartych miejscach i prosili go, żeby ci choć frędzli u jego płaszcza mogli dotknąć. A wszyscy, którzy się go dotknęli, odzyskiwali zdrowie.
Święty Marek w swojej Ewangelii stosuje od czasu do czasu krótkie podsumowania wskazujące na cudotwórczą działalność Jezusa. Jezus jest przecież tym, na którym, w zamiarze autora Ewangelii, wypełniają się oczekiwania pogan na nadejście opatrznościowego męża, którego nadprzyrodzona misja będzie potwierdzona spektakularnymi znakami i cudami. I takim właśnie jawi się Jezus w Markowej Ewangelii. To On jest prawdziwym lekarzem, którego moc jest uzdrowić człowieka ze wszelkich jego dolegliwości, i duchowych, i fizycznych. Wszyscy bowiem, którzy się go dotknęli, odzyskiwali zdrowie. Jezus nic nie stracił ze swej mocy. Mają także dziś. Tylko czy my mamy wiarę, że On nadal ma tę moc?
Dzień z Ewangelią.